Witam serdecznie, Paweł Sibilski, AUTOALEX. Witajcie na naszym kanale na YouTubie lub w przypadku, jeżeli chodzi o ten samochód, na naszym ogłoszeniu Otomoto. Jest to Ford Focus z 2011 roku w kolorze srebrnym. Auto przyjechało do nas niedawno z Niemiec, przyjechał cały, nieuszkodzony i takichkolwiek uszkodzeń też jest pozbawiony. Wygląda on tak z lewej, jak i z prawej. Auto jest dosyć kompleksowo wyposażone. Nie jest to standardowa wersja. Zaczynając tak naprawdę od środka, tutaj pokażę. Jest to wersja z chociażby podgrzewanymi siedzeniami. Ma klimatyzację manualną, ale jak przystało też na Forda, mamy podgrzewanie przedniej szyby. System start-stop, czyli na skrzyżowaniu w korku nam zaoszczędza paliwo poprzez to, że nam się wyłącza, przy oczywiście odpowiednich warunkach, czyli temperatura na zewnątrz, temperatura w środku. Samochód nam gaśnie, po naciśnięciu sprzęgła lub gazu samochód nam się odpala. Co jeszcze mamy, jeżeli chodzi o wyposażenie? Mamy bardzo ważną, istotną rzecz w dzisiejszych czasach, czyli mamy Bluetootha, który nie dość, że nam obsługuje rozmowy telefoniczne, to także możemy z niego, jeżeli chodzi, korzystać z muzyki, czyli możemy sobie odpalić YouTube'a lub jakikolwiek inny program, na którym mamy muzykę. Mamy pełną elektrykę szyb z przodu, pełną elektrykę szyb z tyłu, komputer pokładowy. A co jeżeli chodzi właśnie o komputer pokładowy? Odpalę go, pokażę, jak to wygląda. Mamy dwa fajne wyświetlacze, czyli to nie są te czarno-białe, tam są chyba w podstawowych wersjach czerwone literki na czarnym tle. Tutaj mamy już dwa kolorowe wyświetlacze typu LED, czyli mamy ten centralny, gdzie nam się pokazują wszystkie rzeczy dotyczące radia, komputer cały pokładowy, nawigację też mamy, czy chociażby ten Bluetooth. Tutaj mamy drugi wyświetlacz, na którym nam się pokazuje takie rzeczy jak, gdzieś to było, jest, licznik dzienny, spalanie, wszystkie parametry, ile jeszcze przejedziemy na danym paliwie, średnia prędkość, średnie zużycie paliwa, zużycie aktualne i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę możemy też nawet w tym wyświetlaczu może nam pokazywać nawigacja, czyli tam, gdzie mamy jechać w danym czasie.
Przebieg 222 tysiące, udokumentowany książką niemalże do samego końca. Skrzynia już jest sześciobiegowa i jeszcze a propos właśnie samego silnika, jest to wersja 1.6 diesel, 95-konna. Dla niektórych może być nieco za słaba, dla niektórych może być wystarczająca. Uwierzcie mi, że jest naprawdę wystarczająca, nie ma zbytnio różnicy, jeżeli chodzi o jazdę 115-konnym, a 95-konnym, jest bardzo mało odczuwalna. Oczywiście każdy może inaczej twierdzić. Ja uważam, że faktycznie takie różnice nie, na pewno się pokazuje tutaj ze spalanie. Spalanie tego samochodu jest na poziomie około 6 litrów, 6,5 po mieście. Na trasie przy prędkościach 100, między 120 a 130 spokojnie jesteśmy w stanie się zmieścić w 5 litrach, jest to sprawdzone. I to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten samochód. Oczywiście samochód w bardzo dobrym stanie, z udokumentowaną historią. Przyjechał, tak jak powiedziałem wcześniej, cały do nas, nie był uszkodzony, więc też nic przez nas nie było robione. Standardowo przy zakupie wymieniłbym olej, rozrząd, tak żeby ten samochód nam jeszcze przejeździł długie lata. Jeżeli Was samochód zainteresował, w ogłoszeniu jest podany numer telefonu do mnie. Zapraszamy do Aleksandrowa Łódzkiego, Wierzbińska 92. Ten samochód tutaj stoi, czeka na swojego nowego właściciela i do zobaczenia.